W jaki sposób chronisz siebie przed tym, żeby nie oszaleć od tego wszystkiego cudzego?
Wiesz co, no to jest ciekawe pytanie. Też chciałabym się dowiedzieć, jak inni terapeuci mają, bo <laughs> dla mnie to nie jest taki zawód, który można wykonywać 40 godzin tygodniowo, no bo to jest po prostu nie do zrobienia.
Mhm.
To znaczy to jest, byłoby nieuczciwe też wobec innych osób, no bo nie jesteś w stanie po pierwsze zapamiętać wszystkiego, po drugie być w kontakcie z drugą osobą, jak jesteś tak zmęczona i tak dalej.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc jakby jednym ze sposobów to jest jakby trzymanie jakiejś higieny godzinowej, żeby tego nie było za dużo.
Mhm.
I wiesz co, no ja się nauczyłam, to jest ciekawe, ja się właśnie w tym zawodzie dopiero nauczyłam, uczę takiej samoopieki, takiego czegoś, że mam prawo sobie pojechać na przykład do spa.
Mhm. Mhm.
Ja też nie niosę tak tych historii ze sobą aż. To znaczy myślę, że to jest akurat taka rzecz, którą w sobie lubię, że ja też nie mam tak, że jakoś je niosę, ja je pamiętam, ale no uznaję, że to jest część tego zawodu, że te historie są ciężkie i jak się ich słyszy tak dużo, to w pewnym momencie masz takie, okej, no przyjmuję to w momencie, kiedy jesteśmy razem, ale jak wychodzimy, wiesz, no jakoś się samoreguluję.
Mhm. Mhm. Mhm.
Też mam takie niehigieniczne niektóre, na przykład gram w gry na telefonie.